Nie mogłem znaleźć informacji o tym Bruno Banani Man Limited Edition pięćdziesiąt mililitrów za pięćdziesiąt trzy złote na Eglamour. Grapefruit, czerwone jabłko, guarana, lawenda, guawa, orzech włoski, ambra, wetyweria, benzoes. Tak jest reklamowany na Eglamour. I w sumie to pasuje pod ten, co się nazywa Pride Edition Bruno Banani. Tak jest nazwany na Fragrantice. Teraz sprawdziłem, że to są te same nuty zapachowe. Słuchajcie, co do tego Pride Edition, no kot i wiecie to, jak to działa. Nie jest zły, ale wydaje mi się, że jest zbyt taki typowy. Myślałem, że przez tą guaranę, jak ma w składzie orzech włoski i gujawę albo benzoes, będzie lepszy. A on jest taki zwyczajny. Jakiś taki, czekajcie. No nie jest zły. No, czuć czerwone jabłko, czuć grapefruit, lawendę. Nie czuję tego jej guarany. Nie czuję orzecha włoskiego. Nie wiem, co to jest gujawa nawet, też pewnie jej nie czuję. Benzoes może trochę wyczuwalny. Ale... Aż jeszcze raz psiknę się. Wydaje mi się, że... No teraz po psiknięciu yy, czuję to, co wam wcześniej powiedziałem. Czerwone jabłko, lawenda, benzoes, bursztyn może. Nie jest zły, ale jakoś nie przypadł mi do gustu. Jak odbra-, odbierałem go jako typowy zapach, który nie jest jakoś specjalnie wart uwagi. Jeżeli mieliście z nim do czynienia, zostawcie komentarz, ale za pięć dych można kupić inne fajne zapachy. No chyba że jesteście wielbicielami zapachów Bruno Banani, to sobie kupcie, bo będzie odmianą od tego, co wcześniej Bruno Banani wypuszczał. Jest, jest po prostu inny. Zwłaszcza jak lubicie nuty czerwonego jabłka, lawendy i benzoesu, to będzie dla was fajny. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie.